Dzień dobry, z tej strony Jola.
I Tomek, witamy serdecznie.
Cieszymy się, że jesteście z nami. Dzisiaj y, przyjrzymy się materiałowi z kanału Inner War Saga. Taki, wiesz, list do młodszego siebie.
Tak, pięć brutalnych prawd, które powiedziałbym dwudziestoletniemu sobie. Brzmi mocno.
No właśnie, naszym celem jest wydobyć z tego esencję, te kluczowe lekcje
Dokładnie. Skupimy się na kilku, myślę, najważniejszych ideach. Odpowiedzialności, potem trochę o wiedzy, o porażce.
i o sile umysłu, tak.
Tak, to też było ważne.
Tak, zdecydowanie. Spróbujmy wspólnie zobaczyć, jak te, no, koncepcje mogą nam pomóc na naszej drodze rozwoju. Może zaczynajmy.
Dobrze. Pierwsza sprawa, ten fundament, o którym mówi autor, to odpowiedzialność. I to jest ciekawe, bo on mówi, że y, prawdziwy bunt to nie jest walka z systemem.
No właśnie, nie krytyka na zewnątrz, tylko wzięcie stuprocentowej odpowiedzialności za swoje życie. E, proponuję nawet takie, no, radykalne pytanie, zamiast dlaczego ja?
Tak, pytać. W jaki sposób to, co się dzieje, jest dla mnie lepsze, niż gdyby się nie wydarzyło? Kurczę, to jest mocne.
Bardzo mocne i trochę, wiesz, wywraca do góry nogami myślenie.
Niezwykle. Ale wiesz, co jest kluczowe? To rozróżnienie. Nie moja wina, tylko moja odpowiedzialność.
Czyli nie chodzi o biczowanie się.
Absolutnie nie. Chodzi o sprawczość. Nieważne, co się dzieje, ja się skupiam na tym, co ja mogę z tym zrobić.
Czyli zamiast być ofiarą...
Stajesz się graczem. Kimś, kto nawet z trudności wyciąga naukę. To jest, wiesz, jakby przejęcie sterów.
No dobrze, ale czy to serio takie proste? Powiedzieć sobie biorę odpowiedzialność, zwłaszcza jak czujesz, że życie cię kopie?
No jasne, że nie. Nie jest proste pstryknięcie palcami. Autor sugeruje, że to jest świadoma decyzja. I praktyka.
Praktyka.
Tak.
To pytanie, jak mogę to wykorzystać, jest narzędziem. Używasz go i stopniowo zmieniasz perspektywę. To taki trening, wiesz?
Aha, czyli uczysz się interpretować zdarzenia inaczej. Nie jako ciosy, a jako...
Informacje.
Dokładnie. Informacje, które mogą cię wzmocnić. Albo czegoś nauczyć. Wiesz, kluczowe przesłanie. Zmień bezsilność w siłę. Pytaj, jak to wykorzystać.
To płynnie prowadzi do następnego punktu. Świadomość, że nasza wiedza, szczególnie w młodości, jest ograniczona.
O tak. Wydaje nam się, że wiemy wszystko, co nie?
No pewnie, a autor mówi, sprawdzam i daje twardy test. Miarą prawdy jest efekt.
Czyli jeśli twoje działania nie dają tego, czego chciałeś?
To może twoja wiedza jest, no, niekompletna albo po prostu błędna,
I tu jest super ciekawe przeformułowanie porażki. Bo skoro plany, zwłaszcza te młode, są często oparte na wyobrażeniach.
a nie na doświadczeniu.
No właśnie.
To jasne, że rzeczywistość będzie inna niż plan. To jest niemal pewne.
Okej.
I autor mówi, nie traktuj tego jak porażki. To jest bezcenna informacja zwrotna.
Informacja zwrotna, czyli zamiast się załamywać, że plan nie wypalił,
Traktujesz to jak, no, jak raport z eksperymentu, tak jak mówiłaś.
no, coś w tym jest.
Kluczem staje się wtedy nie trzymanie się kurczowo oczekiwań, tylko ciekawość. Pytasz, co ta sytuacja mi mówi? Jak naprawdę mogę osiągnąć cel?
Aha, czyli porażka staje się kompasem, wskazuje nową drogę.
Dokładnie. Drogowskazem, który mówi, ej, tędy będzie lepiej. Super sprawa, jak się nad tym zastanowić.
Skoro mówimy o korygowaniu kursu, to źródło też mocno podkreśla pracę z własnym umysłem i przestrzega przed takim, wiesz, bezmyślnym podążaniem za tłumem.
Tak. I pada tam to nawiązanie do Junga, że nieuświadomione wzorce kierują naszym życiem.
A my to nazywamy przeznaczeniem. Co to znaczy w praktyce? Jak to rozumieć?
To jest mega ważne. Autor mówi, że umysł to jest nasze podstawowe narzędzie. Używamy go do wszystkiego innego, do wiedzy, umiejętności, strategii.
Okej.
I jeśli nie rozumiemy, co tam w środku siedzi, te ukryte przekonania, lęki, na przykład brak wiary w siebie.
To sami sobie rzucamy kłody pod nogi.
Dokładnie. Będziemy sabotować własne działania, nawet nie wiedząc o tym. Wiesz, możesz mieć najlepszą strategię na świecie, ale jak podświadomie myślisz, że nie zasługujesz, to nic z tego.
Czyli ten trening mentalny, o którym mowa, to jest właściwie nauka obsługi własnego systemu operacyjnego. Takie szukanie błędów w kodzie.
Ha, dobre porównanie. Tak, to jest praca nad świadomością, co ja właściwie myślę, co czuję, jak reaguję. Chodzi o przejęcie kontroli nad tym wewnętrznym dialogiem.
Żeby nie być marionetką własnych programów?
Właśnie. Bo inaczej płyniesz tam, gdzie cię niosą stare nawyki. Twój umysł to ster, trzeba go świadomie używać.
I została nam ostatnia myśl też bardzo e, ciekawa. Co robić, gdy nie mamy jasnego celu, gdy brakuje wizji?
Tak, bo często tak jest, prawda? Autor mówi coś świetnego. Brak klarowności jest zaproszeniem na wyprawę, a nie przeszkodą.
Brzmi fajnie, ale trochę też, no nie wiem, niepokojąco. Wyruszać bez mapy,
Ale pomyśl, to jest zachęta do działania pomimo niepewności, zamiast czekać na idealny plan, na sto procent pewności.
co często jest wymówką, żeby nic nie robić.
No właśnie, prokrastynacja w czystej postaci. Autor proponuje podejście eksperymentalne. Ruszaj z tym, co masz. Cel, sens to się często wyłania w drodze.
Przez doświadczenie.
Czyli uczymy się przez działanie, przez próby i tę informację zwrotną.
Dokładnie tak. To jest podejście treningowe. Uczysz się w trakcie.
Okej, czyli podsumowując, główne przesłanie z tego materiału to chyba taka aktywna postawa, co nie? Weź odpowiedzialność, traktuj trudności jak dane
Mhm. Pracuj nad umysłem, bo to on jest kluczem.
i nie bój się działać, nawet jak nie wiesz dokładnie, dokąd idziesz, bo drogę się odkrywa w marszu.
W punkt. Tu jest zaproszenie do życia bardziej świadomego, bardziej autentycznego. Na własnych zasadach.
A na koniec może taka myśl dla naszych słuchaczy do przemyślenia.
Jasne. Skoro już wiemy, że nasz umysł często działa na starych, nieświadomych programach ukształtowanych dawno temu, to warto się zastanowić, jakie takie stare oprogramowanie może wciąż zupełnie niezauważone wpływać na to, jak dzisiaj widzimy świat i jakie decyzje podejmujemy.
Mhm. Dobre pytanie. Dziękujemy Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie i za uwagę. Mamy nadzieję, że ta rozmowa była wartościowa.
Tak jest. Zachęcamy oczywiście do subskrypcji naszego kanału, żeby nie przegapić kolejnych analiz. Wszystkiego dobrego.
I do usłyszenia.